czternastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Główny Urząd Morski w Gdańsku przeniósł do Urzędu Morskiego w Szczecinie sierżanta pożarnictwa Wincentego Krystosika w celu zorganizowania Portowej Straży Pożarnej. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku od władz radzieckich w Trzebieży przejęta została jednostka o nazwie Helena, która po przebudowie na statek pożarniczy rozpoczęła służbę w ochronie przeciwpożarowej portu Szczecin. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku załoga z dniem siedemnastego czerwca przechodzi na system ciągły służby dwuzmianowej i tę datę przyjmuje się za datę powstania Portowej Straży Pożarnej w Szczecinie. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku rozpoczyna się dostawa zamawianych przez ministra żeglugi samochodów pożarniczych sprzętu i innego wyposażenia ze Szwecji i Anglii dla Portowej Straży Pożarnej w Szczecinie. Stan osobowy załogi P S P Szczecin na dzień trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku wynosił dziewięćdziesiąt jeden osób, w tym czterech oficerów, dwudziestu sześciu podoficerów i sześćdziesięciu jeden szeregowych. W systemie dwuzmianowym dawało to czterdziestu strażaków na jednej zmianie w podziale bojowym. Obszarem działania P S P Szczecin obejmowała port Świnoujście, Kołobrzeg, Ustkę oraz Darłowo. W obszarze działania prowadzona była prewencja przeciwpożarowa oraz szkolenie załóg tworzonych portów. Z dniem siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście S A wydał zarządzenie w sprawie przekształcenia Portowej Służby Ratowniczej w Portową Straż Pożarną. Zgodę na zmianę nazwy wydał minister spraw wewnętrznych i administracji. Tym samym została przywrócona historyczna nazwa, pod którą jednostka funkcjonowała w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Ratownicy posiadają wieloletnią praktykę na terenie portu i doświadczenie w walce z pożarami na statkach i obiektach lądowych, a ponadto przygotowanie zawodowe specjalistyczne na różnego rodzaju kursach specjalizujących w ochronie przeciwpożarowej i ratownictwie medycznym. W przyszłym roku może zostać zwodowany nowy statek przystosowany do gaszenia pożarów w porcie, który ma zamówić Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście. Nowy statek ma zastąpić jednostkę o nazwie Strażak dwadzieścia cztery, która stacjonuje w Szczecinie i ma czterdzieści cztery lata. Jest wybrany już inżynier projektu. Przewiduje się, że wodowanie nowej jednostki pożarniczej nastąpi pod koniec przyszłego roku. Pięć lat temu wymieniono strażaka w Świnoujściu. Strażak dwadzieścia sześć na co dzień stacjonuje w Świnoujściu i asystuje wchodzącym do gazoportu metanowcom. Teraz nowej jednostki chroniącej i dbającej o bezpieczeństwo portu doczeka się Szczecin. Pozostaje czekać na dzień, w którym nowa jednostka zostanie zwodowana, gdyż zawsze jest to wielkie wydarzenie dla portu.